Dzisiaj robię coś naprawdę grubego i zapowiadałem to już chyba od tygodnia, jak nie od dwóch. No i dzisiaj otwieram wszystkie skrzynki w CS2. Kiedyś robiłem to w CSGO. Otwierałem również wszystkie skrzynki. Nie trafiłem kosy. Nie trafiłem czerwonego skina, trafiłem, jak dobrze pamiętam, bo to było naprawdę dawno, no nie wiem, z dwa różowe, reszta niebieska. Więc zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj w nowym CS-ie. CS2, nowe możliwości, nowe wyzwania, więc no może jakieś lepsze trafy niż w CSGO. Mam nadzieję, że się poszczęści, a szczególnie z tych skrzyneczek. Generalnie wszystkie te skrzynki, no powiem Wam, że z 1500 ziko. Dodatkowo klucze. No łącznie ponad 2000. Ponad 2000 zł za ten opening w CS-ie. No i najdroższa skrzyneczka, jak dobrze pamiętam, to jest właśnie skrzynia CSGO. No i sami zobaczcie. Sami zobaczcie, ile w tych starych skrzyneczkach jest skinów. Bardzo, ale to bardzo mało. Jest duża szansa na trafienie czegokolwiek dobrego, no nawet na kałaszka tęczowo. No jakiś blue gem, kurczę, no blue gemy takie dowalone, no są warte, nie wiem, z 500-800 tysięcy złotych, więc może się poszczęści. Pięknie by było, tyle powiem. Pięknie by było, normalnie takim kałaszkiem to aż bym z 2 tygodnie sobie pograł, a później dopiero go sprzedał. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. I powiem tak, jeśli chcecie więcej openingu w CS-ie, no to walnijcie łapką w górę. I dzisiaj od razu na wstępie powiem Wam, co macie do wygrania w tym odcinku. W tym odcinku macie do wygrania USPK Printstream. Jest to USP Field Tested. Około 150-180 ziko, ale żeby wygrać tego USPK, musicie zostawić łapeczkę w górę. Umawiamy się, że 20 łapeczek w górę to jedna skrzynka w przyszłym openingu. Czyli dobijacie 200, otwieram 10. Dobijacie 2000, otwieram 100. Zobaczymy, ile tych łapeczek będzie. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale, żeby wygrać tego USPK. I dzisiaj w komentarzu piszesz, czy kiedykolwiek otwierałeś skrzynki. Piszesz albo tak, otwierałem, albo nie i tyle. A my zaczynamy od skrzyneczki załamania. Jest to jedna z najtańszych skrzyneczek, więc możemy właśnie od takiej zacząć. Generalnie nie chcę otwierać od razu na starcie tych drogich. Te drogie będą dopiero na końcu. No i zaczynamy standardowo. No, spodziewam się, szczerze mówiąc, 80% niebieskie skiny. 80% to będą niebieskie skiny, aczkolwiek nie chcę zapeszać. Fajnie by było, jakbym chociaż jedną kosę trafił. Albo może jakiegoś czerwonego skina, no z tego co pamiętam właśnie jak otwierałem wszystkie skrzynki w CSGO, no to nie wypadło nic konkretnego, ani jednego czerwonego skina nie było. Jestem ciekawy, jak pójdzie tutaj generalnie. Wszystkie skrzynki około 40, około 40 skrzynek jest coś takiego. No i na razie, jak sami widzicie, no zaczynamy nie za dobrze. Nie zaczynamy dobrze, wręcz przeciwnie. Okej, mamy dalej niebiesko. Dalej niebiesko. Mamy Skara w StatTraku. 4 skrzynie, 4 niebieskie. Lecimy, piąta skrzynia klacz.
I czy wpadną jakieś glowsy? Czy wpadnie jakiś różowy skin? Mamy niebieski. Okej, no powiem Wam, nie wiem, czy oglądaliście ostatnie odcinki ze Skinsa, no ale po królewskim powrocie to nie jestem aż tak załamany, nawet jak te niebieskie skiny wypadają. Różowy nam przeleciał, no i kolejny niebieski do kolekcji. Jak sami widzicie, skrzynie w CS-ie właśnie tak wyglądają, że lecą głównie niebieskie skiny. Mogliby zwiększyć procenty albo dodać jakieś nowe skrzynki, gdzie mamy większe procenty szans na kosę, ale powiedzmy one są droższe. Wiecie, o co chodzi? Naprawdę byłoby to moim zdaniem dowalone. Ja sam bym z chęcią kupił jakąś skrzynkę za stówę, ale z większym procentem szans na czerwonego, na złoty skinek, na cokolwiek, na kosę właśnie. Czekajcie, skrzynię pryzmatu otworzyłem? Otworzyłem chyba, ale teraz już nie wiem. Ty, ja nie kupiłem chyba jednej skrzyni? Albo otworzyłem? Ej, nie wiem. Nie wiem, na razie otwieramy. Na razie otwieramy dalej, lecimy skrzynia galerii. No i zobaczmy. Jak ta skrzyneczka wyszła, no to trafiłem tutaj tego Glocka czerwonego i byłem tak podjarany, bo myślałem, że ten Glock będzie drogi, bo bardzo fajnie wyglądał, ale no niestety okazało się, że aż taki drogi nie jest. Skrzynia strefy zagrożenia, no to jest też stara skrzyneczka i zobaczmy, czy coś tutaj zaskoczy? No, pierwszy fioletowy. Pierwszy fioletowy, field tested. Jak na razie, no zobaczcie, 10 skrzyneczek, pierwszy fioletowy. 9 niebieskich na 10 skrzyneczek. Zobaczmy skrzynię cienia. No tutaj kosy bym nie chciał. Tutaj kosy bym nie chciał, ale taki USP Kill Confirmed, który przeleciał, mógłby wpaść, no ale mamy Maka 10. Mamy Maka 10 Rentgen, ok. Skrzynia horyzontu, no tutaj może kałaszek Neon Rider, tutaj już są lepsze noże, więc tutaj taka koska jakby wpadła też by nie było źle. Generalnie nie chciałem kosy ze skrzyni cienia, bo tam są Shadow Daggersy, no i Shadow Daggersy to chyba, nie wiem, najdroższe to będą jakieś Emeraldy, Doppler, ale to też nie jest jakaś tam droga kosa. Może skrzynia Falchionu. Kiedyś, z 5 lat temu, trafiłem tutaj Falchiona, ale mamy tym razem P90 Elite Build w StatTraku. Skrzynia snów i koszmarów. Tutaj szansa na motylka Emeralda. Za około 60 klocków. I zobaczmy. Mamy Maga 7. Mamy Maga 7 i na razie jest tragedia. Ty zobaczcie to. No jeden kuźwa fioletowy, nie? Jeden fioletowy, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 skrzynek, jeden fioletowy. Na 14 skrzynek. Na 14 skrzynek jeden fioletowy. Może skrzynia rewolweru. Tutaj szansa na talona tęczowo. Jakiś blue gaming. Mamy auga. Mamy auga, ale przynajmniej w StatTraku. Zobaczmy skrzynię Wildfire. Tutaj mamy do trafienia Bowika, ale mamy też AK Fuel Injector. Fabrycznie nowy w StatTraku. Z dwa klocki. No myślę, że z dwa klocki na pewno, ale mamy Maga 7 Pretorianin. Ale lekkie zużycie. No to nawet tak fajnie wygląda. Otwieramy skrzynię gammy. No i zobaczmy, co wypadnie ze skrzyni gamma.
Mamy fioletowego skina. Jest to drugi fioletowy? Trzeci. Trzeci fioletowy. Ok. Trzeci fioletowy. Nie najgorzej, ale z tego co widzę, wiecie co? Będę musiał dokupić jeszcze skrzynię Gammy 2. I na pewno jeszcze jedną skrzynię pryzmatu, ale to na spokojnie, na samym końcu to jeszcze dokupimy, tak żeby otworzyć wszystkie skrzynki w CS2. Mamy czwarty fioletowy skin. Jak widzę, no powiem Wam, rozkręca się. I skrzynię Spektrum też będę musiał kupić. I co ja odwaliłem? Ja kupiłem w sumie wszystkie skrzynie, ale te jedynki, dwójek nie kupiłem. Nie kupiłem dwójek, więc będę musiał dokupić skrzynię 2, ale na spokojnie dokupię na końcu, tak jak mówię, mamy kolejny niebieski skin. Chromy będę musiał jeszcze dokupić, więc skrzynia Feniks. Zobaczmy. Może tutaj coś wpadnie, tutaj szansa na Karambita Fade'a, czerwony skinek przeleciał. Chyba AWP Asimov to była, ale nie wiem do końca. Mamy UMPK Kapral. UMP Kapral, skrzynia Shattered Web, skrzynia chyba za 4 dyszki, 30 parę złotych ona kosztowała, jak dobrze pamiętam. No i ciekawe, co z tej skrzyni wleci. Scar. Mamy Scar 20 rozdarty, nawet nie wiedziałem, że taki skin istnieje. Szczerze, szczerze Wam powiem, naprawdę nie wiedziałem. Otwieramy skrzynię operacji Broken Fang. Emeczka Print Stream tam przeleciała, a wleci P250 zanieczyszczenie. Zimowa ofensywa była droga, otwórzmy skrzynię rękawic, otwieram dwie, bo zawaliłem się w akcji i kupiłem dwie skrzyneczki rękawic, więc otwieramy tych skrzynek dwie. MP7. No już lepsza by była ta nowa, bo ta skrzynia jest też droga, skrzynia rękawic kosztuje około 3 dyszki, ale zobaczmy, no jeszcze jedna szansa na jakieś dobre glowsy, przykładowo może Hedgemazy. Mamy Maga 7. Mamy Maga 7. Sonar. I teraz jak tak myślę, to wiecie co? Otworzymy klucz do skrzyni CSGO, bo mam te skrzynki, ale kupiłem jeden klucz, więc otworzymy sobie skrzynię CSGO 3 i pójdę dokupić jeszcze skrzynię i pójdę dokupić jeszcze klucze właśnie do tych skrzynek. No ale zobaczmy, co wypadnie ze skrzyni CSGO 3. Tu jest bardzo mało skinów i duża szansa na kosę. Dwie berety Pantera, ale zobaczcie to, że prosto z fabryki. No super wyglądają, ale dobra, wiecie co? Idę dokupić te klucze i jeszcze skrzynię, bo zawaliłem się w akcji i lecimy dalej. Mam już klucze, mam już skrzynię, no i tyle, lecimy. Lecimy dalej, powiem Wam. No jest tragedia, jest tragedia. Jeszcze w ogóle rynek Steam się zbugował i kupiłem 3 skrzynie chromy, nie? Ale mamy przynajmniej piątego fioletowego skina ze skrzyneczki Chromy 2. Lecimy, skrzynia Chroma 3. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Proszę.
Okej, mamy niebieską. No mamy dalej niebieską. Skrzyneczka Gamma 2. Czy wleci cokolwiek czerwonego albo różowego chociaż? No mamy różowy pierwszy. Mamy TK9 Fuel Injector. Mocne zużycie. No zawsze coś. Przynajmniej pierwszy różowy, jeden różowy chociaż jest. Czekajcie, skrzynię do chromy. Chromy otworzyliśmy, dwójkę, trójkę otworzyliśmy, gammę 2 otworzyliśmy. No dobra, no to możemy teraz lecieć już z droższymi. Teraz możemy lecieć z droższymi skrzyneczkami. Aha, jeszcze pryzmatu 2. Dobra, jeszcze skrzynia pryzmatu 2. To będzie ostatnia tania skrzynia. Fioletowy skin. Mamy skauta. Mamy skauta w StatTraku, ok. No i zaczynamy. Myślę, że zaczniemy sobie od Riptide'a. Riptide, dwie dyszki. Skrzynia za dwie dyszki. Na końcu otworzymy tą za 500. Mamy MP7. Dwa fioletowe, no ta emeczka już mogła wypaść, ale okej. Teraz tak myślę. Czy otwierać skrzynię? Nie, skrzynię CSGO na końcu. Myślę, że na końcu sobie otworzymy. Jeszcze skrzynia Spectrum 2. Też chyba jest do otwarcia. Otwieramy jeszcze skrzynię Spectrum 2, no zobaczymy, bo to chyba jeszcze też jest do otworzenia. Mamy Glock, ok, niebiesko. No i dobra, jedziemy z drogimi. Jedziemy z drogimi i myślę, że możemy zacząć od skrzyni zimowej ofensywy. Ja powiem tak, mp drop knife enable true. Wpiszemy tą komendę. I może po wpisaniu komendy wypadnie cokolwiek fajniejszego niż wcześniej. Mamy Pepe Bisona. Lecimy. Skrzynia operacji Breakout. Mamy Negewa w StatTraku. Skrzynia łowcy. Jak ktoś ogląda mnie od 7 albo 8 lat, to moja pierwsza kosa to chyba była właśnie z tej skrzyni. Trafiłem Huntsmana, Wanilię i darłem ryja, że mama mnie zaraz z patelni zdzieli. Może ktoś pamięta, ale zobacz, wulkan tam był na początku. Wpadnie shotgun Strażnik Niebios. Otwieramy skrzynię Hydry. Tutaj szansa na naprawdę drogie gloves. Kobra. Atak kobry. Ale mamy drugi różowy. Lekkie zużycie. To może być nawet trochę drogie. Ej, bo to będzie na kontrakt na AWP Onitaji. Ej, no to może być nawet troszeczkę drogie, więc nie ma tragedii. Otwieramy te skrzyneczki i zaczynamy od tej zielonej. Zaczynamy od zielonej, no zobaczmy, co będzie z letniej walizki esportowej 2014. Mamy Negewa brata tata. Ok? I muszę tutaj dokupić dwa kluczyki. I zaczynamy, dobra, od tej niebieskiej. Zaczynamy od niebieskiej Winter Esports. Zobaczmy, 2013.
Mamy nowe. Nowa kamuflaż ducha. Walimy czerwoną. Ej, ale w sumie wiecie co? Zrobimy sobie coś innego. Patrzcie to. I teraz tak. Jedna jest dla widza. Czekam, aż się odezwie. A nie, czekam, aż mu zejdzie ban na trade linku. Nie mogę wysłać mu tej skrzynki. Ale wybierzemy teraz. Zobaczymy, jaką dostanie. Ja tak myślę. Walimy dwójkę. Ok, jedynka będzie dla widza i zobaczmy. Zobaczcie, jak tu jest mało skinów. Tu, rzadki przedmiot. Jeszcze raz, komenda. MP drop knife enable true. Proszę. Mamy Maga 7. Mag 7 Memento. Memento Mag 7, no przecież. Oj, to jest żart. Vanguarda. Nie kupiłem klucza do Vanguarda. To jeszcze jedziemy z Vanguardem. Tutaj też szansa na motyla. G3 SG1. Ok, chromy mamy za sobą, skrzynię załamania też otwieraliśmy. No i powiem tyle, zostały najdroższe skrzyneczki, czyli skrzynia Bravo, skrzynia CSGO za 500 zł i skrzynia CSGO 2. Zaczniemy sobie od CSGO 2. Zobacz, skrzynia CSGO 2, ona około stówki. Mamy Skara Crimsona. Może tutaj chociaż ten Fire Serpent, nie wiem, fabrycznie nowy w StatTraku, już nawet nie musi być rzadki przedmiot specjalny. No zobaczmy, co ze skrzyni Bravo. Kurwa, mógł wlecieć już ten USP. Ten USP to z 200, no i powiem tak, tragedia. Ani jednego czerwonego skinka, na razie dwa różowe i ostatnia skrzynia za ponad 5 stówek. Szansa na kałacha tęczowo, na Blue Gema. 800 tysięcy może to być. Blue Gem, piękny. O, zobaczmy, co to będzie. Zobaczmy. Ostatnia, najdroższa skrzynia, jaką otwieram. Wszystkie skrzynki w CS2 za nami. Zobaczmy. Kałach tęczowo tam przeleciał, mamy MP7 czaszki. MP7 kurwa czaszki. MP7 czaszki. MP7 czaszki. Ja powiem tak, otwórzmy jeszcze te chromy. Ale otworzymy już to na szybko, czyli tak, chroma. O, 5-7 w StatTraku różowy. MP7. O, nagle różowo, patrzcie to, z tych skrzyneczek różowo. I fioletowo. Otwórzmy jeszcze tą chromę 3. Może to będzie ta ostateczna.
Nie będzie. Nie będzie. Mamy niebiesko, powiem tyle. Koniec. Koniec tego openingu. Jak sami widzicie, czy się opłacało? Chyba nie. Najdroższe, co tutaj wpadło, to atak kobry, bo to jest do kontraktu na Onitaji. Jeszcze podsumujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem fioletowych. Raz, dwa, trzy, cztery różowe. Zero czerwonych, 0 złotych. Tyle z openingu. Na razie.